Spotykamy się jak co roku, aby przede wszystkim sobie złożyć życzenia. Jest to spotkanie twórców kultury, animatorów kultury, wszystkich osób, które są związane z naszym miastem, a związane są właśnie z kulturą. Chcieliśmy im przede wszystkim podziękować za ubiegły rok, za dotychczasową pracę, no i życzyć oczywiście w nowym roku, aby nie utracili nieustającej weny twórczej, osiągnięcia zamierzonych celów, realizacji swoich marzeń, no i oczywiście, żeby miasto tętniło kulturą.
Bo nasz Pan, nasz Bóg jest święty, nasz Pan, nasz Bóg jest wszechmocny.
Dzisiaj mamy, jeżeli chodzi o część artystyczną, wyjątkowy chór, chór z, mi- z miłości, który zaprezentuje nam właśnie repertuar nawiązujący do okresu, w jakim jesteśmy, czyli jeszcze wspólnie pokolędujemy. Czeka nas więc taka wspaniała noworoczna uczta. Był to kolejny dobry rok dla kultury w Chorzowie. Tu ukłony i podziękowania dla wszystkich środowisk bardzo licznych i bardzo aktywnych w Chorzowie, w różnych częściach naszego miasta. Dzięki aktywności wielu środowisk działających zarówno w takich instytucjach jak Chorzowskie Centrum Kultury, Starochorzowski Dom Kultury, Miejski Dom Kultury Batory, Młodzieżowy Dom Kultury, ale także Centrum Integracji Międzypokoleniowej, Muzeum Hutnictwa. Można by jeszcze kilka takich miejsc wymienić, a na pewno nie brakuje również partnerów prywatnych, którzy również prowadzą miejsca, animując kulturę, więc jest to, to środowisko z jednej strony bardzo liczne, ale z drugiej, co bardzo cieszy, bardzo aktywne. I pod tym kątem, muszę powiedzieć, udało się jakby rozwijać kolejne zainteresowania, kolejne twórcze talenty mieszkańców miasta we wszelkich dziedzinach, jakie tylko można wymienić, a które definiujemy jako, jako kultura. Więc muszę powiedzieć, że to był rok pod tym względem na pewno udany.
Chwała na wysokościach Bogu, Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić nas.